Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taki lampion na szydełku. Będzie potrzebny słoiczek, średnica dna mniej więcej 6-7 cm, szydełko 3 mm i pasująca do szydełka włóczka. Cztery oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy, cztery. W pierwszym oczku robimy oczko ścisłe i tworzymy kółko. W pierwszym okrążeniu wykonamy 16 słupków. Pierwszy słupek to 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. Kolejne 15 słupków robimy wbijając szczedełko do środka kółka. Mam 16 słupków. Zamykam okrążenie w pierwszym słupku, czyli w trzecim oczku tego łańcuszka robiąc oczko ścisłe. W drugim okrążeniu uzyskam 32 słupki. W każdym oczku wykonam po dwa słupki. Pierwszy słupek to 3 oczka łańcuszka. I w tymże oczku. Robię drugi słupek. W każdym następnym oczku dwa słupki. Mam 32 słupki, łączę w pierwszym słupku, tutaj w trzecim oczku oczkiem ścisłym w kolejnym okrążeniu uzyskam 48 słupków, co drugim oczku wykonam dwa słupki. Pierwszy słupek to 3 oczka łańcuszka i w następnym oczku, tutaj w tym drugim. Robię dwa słupki. Jeden, dwa, następnym jeden, w następnym dwa. Powtarzamy, kończymy okrążenie, łącząc w pierwszym słupku oczkiem ścisłym. Dalej zaczynamy wykonanie ścianek. Robię 6 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. W tymże oczku, w którym połączyliśmy okrążenie, robię jeden słupek. Mijam 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Robię trzy oczka łańcuszka 1 2 3 i w szóstym oczku tutaj wykonuje supeł trzy oczka łańcuszka 1 2 3 i w tymże oczku drugi słupek. Dalej powtarzam 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. Mijam 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I w szóstym robię słupek. 3 oczka łańcuszka. W tymże oczku drugi słupek. Jeszcze raz trzy oczka łańcuszka. Mijam pięć oczek. W szóstym robię słupek. Trzy oczka łańcuszka. W tymże oczku drugi słupek. Wykonałam to okrążenie. Tutaj trzy oczka, łańcuszka zrobiłam, mijam kolejne 5 oczek 1, 2, 3, 4, 5 i w tym pierwszym łańcuszku, w trzecim oczku 1, 2, 3. Robię oczko ścisłe. Następne okrążenie. W pierwszym łuku robię oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. Będzie to pierwszy. Słupek okrążenia i jeszcze dwa słupki robię w tymże łuku. Jeden, dwa, trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy. I w tym w tymże samym łuku kolejne trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. Ten wzorek powtarzam do końca okrążenia. Mijam jeden łuk i w następnym robię trzy słupki. Jeden. Trzy. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. W tymże łuku następne trzy słupki. Jeden. Dwa. Trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka. W tymże łuku trzy słupki. Zamykamy okrążenie w pierwszym słupku, w trzecim oczku Robiąc oczko ścisłe. W następnych okrążeniach powtarzamy te dwa okrążenia. W następnych dwóch oczkach robię po jednym oczku ścisłym. Jeden, dwa. W łuku robię jedno oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. Będzie to pierwszy słupek. Plus trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w tym żółku drugi słupek. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w następnym łuku słupek. Trzy oczka łańcuszka. W tymże łuku drugi słupek. Trzy oczka łańcuszka. W następnym łuku słupek. Trzy oczka łańcuszka. W tymże łuku drugi słupek. Powtarzamy. Okrążenie zamykamy w trzecim oczku tego łańcuszka oczkiem ścisłym. Teraz pokażę następne okrążenie. W łuku oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka to pierwszy słupek. Jeszcze dwa słupki w tymże łuku. Jeden. Dwa. oczka łańcuszka 1 2, 3 jeszcze trzy słupki w tym żłuku 1 2 3 Miją móg i w następnym powtarzam trzy słupki один, два, три, три очка ланцюжка, в том же руку колени три слупки. Один, два, три. Mam tym wzorkiem 10 okrążeń i mam lampion.